Witajcie. Witam Cię w niedzielne popołudnie i pragnę zaprosić do, do dobrych myśli. Taką motywacją do tych dzisiejszych dobrych myśli jest dla mnie doświadczenie dnia wczorajszego i, i dzisiejszego. Wczoraj pierwszy obchód chorych po długiej przerwie, pierwsze spotkanie z dziećmi Maryi, pierwsze spotkanie, oczywiście wszystkie na dworze, spotkanie z młodzieżą oazową, za momencik tutaj na dworze spotkanie z dorosłymi tworzącymi wspólnotę dorosłych. Dzisiaj msze święte, właściwie już z wypełnionym kościołem, oczywiście z zachowaniem wszelkich norm bezpieczeństwa. I jakby te wszystkie doświadczenia pokazują mi bardzo mocno coś, o czym wiem doskonale, że dobrze jest być z ludźmi. Że dobrze jest być z ludźmi i właściwie bardziej ta dzisiejsza dobra myśl będzie taką formą kapłańskiego świadectwa może. Bo moi drodzy, księdzem nie jest się dla siebie. Księdzem jest się dla drugiego człowieka. I ksiądz bez ludzi w jakiś sposób i w pewnym sensie, można by rzec, staje się trochę bezużytecznym, bo ksiądz dla drugiego człowieka ma sprawować sakramenty, dla drugiego ma głosić. Jeżeli sam wzrasta duchowo, robi to też oczywiście dla siebie, by zbawić siebie, by wzrastać samemu w świętości, ale też robi to dla drugiego. I, i jakby ten czas, ten czas, kiedy te kontakty były tak inne i mocno ograniczone, bardzo mocno mi pokazuje tą prawdę. Bycie księdzem to jest bycie dla ludzi, bycie z ludźmi, to uczenie się ciągłego dawania siebie. Ja sam poniekąd na początku tej drogi jestem, ale, ale widzę w tym ogromne piękno, a właściwie ogromny sens, treść mojego życia. Stąd jest we mnie taka wielka radość, wielka radość z tego faktu, że dzisiaj na mszy można było znowu zobaczyć tak wiele twarzy, których z powodu, z powodu obostrzeń wirusa nie można było widzieć realnie przez długi czas, że wczoraj można było z dzieciakami spotkać się tutaj na dworze w bezpiecznej odległości, być ze sobą razem, śpiewać, cieszyć się z sobą. Ogromna radość z tego, że znów można spowiadać i powoli jest was coraz więcej do tej spowiedzi.
Dobrze jest być z drugim człowiekiem, dobrze jest móc dawać drugiemu dobro i dobrze jest móc otrzymywać od drugiego dobro. A tym największym dobrem, które mamy sobie nieustannie do dawania, jest wiara, jest, jest Bóg, jest ta miłość bliźniego, której uczy nas Pan Jezus. Dobrze jest być ze sobą. Dobrze jest tworzyć wspólnotę. I dobrze, i to nie po to, żeby tutaj jakoś się przypodobać, ale dobrze jest, naprawdę dobrze jest tworzyć tą wspólnotę właśnie tutaj, w tej parafii, w przestrzeni tego kościoła, z tymi ludźmi, czyli z większością was, którzy tych słów słuchacie. Dobrze jest być ze sobą razem, dobrze jest obdarzać się dobrem, dobrze we wspólnocie, choć czasami to niełatwe, uczyć się miłości, której uczy nas i daje nam wzór Pan Jezus. Dobrze, że jesteśmy wspólnotą. Dlatego dzisiaj tak bardzo mocno, z radością i z takim głębokim przekonaniem mówię: dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteśmy, dobrze, że jesteś. Życzę dobrego niedzielnego popołudnia, niedzielnego wieczoru, dobrego, Bożego, błogosławionego dnia.
Wychwalajcie Go wszystkie narody i wysławiajcie Go wszyscy ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. Alleluja, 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 alleluja.